Cześć, nazywam się Gosia Juszczak, jestem reżyserką tego filmu. Właśnie wróciliśmy z Gambii, gdzie ponad miesiąc wraz z ekipą filmową badaliśmy temat eksploatacji wybrzeża Afryki Zachodniej przez chińskie korporacje i staraliśmy się zrozumieć, jak wpływa to na decyzje wielu młodych Gambijczyków o migracji do Europy.
Ja nazywam się Emilia Pluskota i w naszym projekcie jestem kierownikiem produkcji, ale jestem też ekspertką od kultury Gambii. W Afryce Zachodniej byłam już kilka razy na różnych badaniach terenowych.
Zależało nam szczególnie na tym, żeby poznać temat z perspektywy mieszkańców Gambii, a nie tej naszej zachodniej. Staraliśmy się więc być blisko naszych bohaterów, towarzyszyć im w życiu codziennym. Spędziliśmy wiele dni w ich domach, portach i wioskach rybackich.
Interesowała nas przede wszystkim ryba. Ryba, która zamiast trafiać na stoły gambijskich rodzin, trafia do Europy oraz do Chin, gdzie służy jako karma dla zwierząt hodowlanych, szczególnie dla świń i dla zwierząt domowych. W ostatnich latach na wybrzeżu zachodniej Afryki pojawiło się wiele, wiele chińskich fabryk mączki rybnej. Gambia to najmniejsze państwo Afryki, ale też jedno z najbiedniejszych. Nikogo tam nie stać na mięso i nawet warzywa i owoce potrafią być zbyt kosztowne dla przeciętnego mieszkańca Gambii. Właśnie dlatego dotychczas to ryba była najtańszym i też najłatwiej dostępnym źródłem białka w diecie. W tej chwili wszyscy odczuwają fatalne skutki działalności fabryk. Nie tylko rybacy, którzy ją łowią, ale też kobiety, które czyszczą rybę, wędzą, żeby ją potem sprzedać na targu. Ale przede wszystkim każdy przeciętny Gambijczyk je odczuwa, ponieważ cena ryby wciąż, wciąż wzrasta i przestaje ona być ogólnodostępnym dobrem.
Temat wydaje nam się niezwykle istotny, dlatego czujemy się w obowiązku, żeby dokończyć ten film. A jesteśmy już na ostatniej prostej. Brakuje nam środków na montaż i postprodukcję filmu. Dlatego będziemy wdzięczni za każde wsparcie. W projekt zaangażowało się wielu specjalistów z branży filmowej, ekspertów i tłumaczy, a wspiera nas organizacja Minority Rights Group. Chcemy pokazać film na festiwalach filmowych w Europie, bo uważamy, że historie naszych bohaterów i problem, o którym nam tak szczerze opowiedzieli, zasługuje na to, żeby ujrzeć światło dzienne.
It makes me more sad if I think of our future generation that will come. If these things don't stop right now, we are going to have a big problem. This is it.